The Voice of Poland emitowany jest na antenie T V P dwa od dziewięciu lat. Na fotelach jurorów zasiadało wiele znanych osobistości muzycznych, między innymi Michał Szpak, Andrzej Piaseczny, Nergal, Kajach, Natalia Kukulska, Marek Piekarczyk i Margaret. Artyści oceniali występy początkujących wokalistów, którzy niejednokrotnie zachwycali widzów pięknymi głosami. Ostatnio wokół programu pojawiło się wiele wątpliwości. Mówi się, że Edyta Górniak zastąpi w składzie jury idolkę młodego pokolenia, Margaret. Informacje nie zostały jednak potwierdzone przez stację. Margaret wyznała prawdę. Margaret postanowiła zabrać głos w sprawie programu The Voice of Poland, w którym występowała w roli jurorki. Udział w show był dla niej niezwykle ważny, o czym świadczy jej zaangażowanie w działania promujące program. W dwa tysiące piętnastym roku wraz z uczestnikami szóstej edycji nagrała kompozycję Coraz bliżej święta, która stała się hitem kampanii Coca-Coli. Na Instagramie postanowiła podzielić się kulisami swojego odejścia z The Voice of Poland. Odejście Margaret z programu było przedmiotem licznych dyskusji i plotek. Wiele źródeł twierdziło, że to stacja T V P zrezygnowała ze współpracy z wokalistką. Gwiazda zdementowała te pogłoski podczas ostatniego czatu z fanami. Jeden z nich zadał jej pytanie, czy będziemy mogli zobaczyć ją w kolejnych edycjach The Voice of Poland. Odpowiedź piosenkarki nie pozostawia złudzeń. Niestety nie, szkoda, bo The Voice of Poland kocham. No ale niestety jest w T V P, więc sobie odpuszczę, napisała Margaret. Wszystko wskazuje na to, że Margaret dołączyła do grona gwiazd, które bojkotują stację T V P. W tym roku powtarza się historia festiwalu w Opolu w dwa tysiące siedemnastym roku. Wielu muzyków otwarcie deklaruje, że współpraca ze stacją nie jest apolityczna. Dlatego nie chcą występować w wydarzeniach organizowanych w Telewizję Polską. Podobna deklaracja wyszła niedawno ze strony młodego zespołu Kwiat Jabłoni. Źródło: Jastrząb Post slash dziennik. Następny artykuł.